Witam was w kolejnym odcinku z Gwinta. Jak mówiłem w poprzednim odcinku, że jest, dzisiaj jest ten dzień, w którym nagrywam wam materiały na najbliższy czas. Także pomimo, że pytałem was w tamtym odcinku, czy jesteście za takimi odcinkami z Gwinta, czy nie, w tej chwili na razie je wam wrzucam.
Dla zdrajców jest tylko jedna kara.
I dzisiaj zagram dwie partie Nilfgaardem.
Północ się ukorzy, takie jest jej przeznaczenie.
I znowu, oczywiście tak jak poprzedniej trafiłem, grałem potworami, trafiłem na potwory, dzisiaj grałem, teraz grając Nilfgaardem trafiam na Nilfgaard. Mm. Czy ja mam coś ciekawego? Um. Kurde, średnio z tymi kartami. To wypieprzę. Nie chcę tego. To się nada. I chyba na razie przy tym zostanę. Jak mówiłem, nie mam na razie jednej silnej talii, mam z każdej po trochu, bo chciałem zobaczyć, która co oferuje. I teraz właśnie w tym filmiku zamierzam wam pokazać mniej więcej, no oczywiście jak się uda, chcę wam pokazać, na co stać talię Nilfgaardu. Mam nadzieję, że to się uda, bo też jest kwestia tego, czy karty podejdą, czy nie. Poprzednio z potworami tak średnio mi to naszło.
Północ się ukorzy, takie jest jej przeznaczenie.
No właśnie, to jest też kwestia odsłaniania kart Nilfgaardem, że moje jednostki też się boostują, pomimo tego, że on odsłaniał moje. Niestety nie mam żadnej z tych, co się boostuje i to jest trochę słabe. Czy ja chcę od tego zacząć? To jest dobre pytanie.
Kłaniam się uniżenie.
Ta zacznę od tej. Aha. Czyli słabo. Myślałem, że dostanę może coś ciekawszego. Ale nie jest źle. Bo zabrałem to, co mu dałem.
Zrobię, co muszę.
Już ty gnoju. Gdzie chciał mi odsłonić, kurde, wszystkie. Ale dał mi brązową kartę. Bardzo fajną kartę, jaskółkę. Póki nie odsłonił mi tej karty, to ja bym chyba ją zagrał.
Albo nie, zagram jego.
Jakby ktoś pytał, nie widziałaś mnie.
Też sobie podsłaniam jego karty. On ma mróz.
Nie słynę z cierpliwości.
On znowu odsłania mi karty. Będzie zaraz widział wszystkie moje karty. Ja też to zagram w takim razie.
Dla zdrajców jest tylko jedna kara.
I shit, on ma Geralta. Ma dwa mrozy Geralta, ma tego patataja cholernego.
Wszystko jest już przygotowane.
Kurde, on ma... Niestety trafiłem chyba na gościa, który ma ogarniętą karię, kart, karię Nilfgaardu, tę talię Nilfgaardu chciałem powiedzieć. I to tak srogo ogarniętą. Hmm, no. Trochę słabo, ma dwie złote zagrane, z którymi nic w zasadzie nie mogę zrobić. Ale dobra. Ja zagram to.
Wbiję im posłuszeństwo do głów nahajem.
Dzięki temu przebiję go trochę tymi punktami i zobaczymy, co on zrobi.
Już po nich.
Aha. Nieźle. Ja sobie zagram jaskółkę na nią. Chcę jeszcze trochę na nim presji powywierać. On ma dwie jedenastki Geralta, widzicie to? To przecież to jest chore. On ma strasznie ogarniętą tą talię. Tylko nie wiem, po co mu to. Mi by się to przydało. Tak naprawdę. Spasował. No, on to spasował. A ja sobie tą turę wezmę, bo chcę ją wygrać. To jest takie... Chciałem po prostu takie sobie wziąć zabezpieczenie, żeby on teraz musiał cisnąć punktacją. A nie żebym ja się musiał... Ale gówno dostałem. Jedna i druga karta jest gówniana. Nie przyda mi się. Ale ta chyba mi się mniej przyda. Bo nie widzę opcji, w której miałbym mieć pięć jednostek obok siebie. Bardziej jaskółka by mi się przydała. Ja mam zacząć. Ja mam zacząć.
Dobra.
Porządek musi zatriumfować!
To zacznę. Zagram mróz. Dobra. I on jeden mróz sobie wymienił. Miał dwa. Dobra, zbił mi to do jedynki. Ehm, czyli to, to w sumie to chciałem osiągnąć, żeby sprowokować go do zużycia tego. Hmm, czy ja chcę go zagrać? On tam ma coś ciekawego, co mnie interesowało. Chyba nie. Zagram sobie Geralta, bo i tak go widzi.
Miejmy to za sobą.
A może trochę presji na nim wywrę.
Ech, co trzeba zrobić?
Zagrał chyba już wszystkie złote karty poza Geraltem. A ja nie mam jak zagrać tej, którą właśnie teraz mam zaznaczoną. Tego Ardu. W poprzedniej tej nie dał mi jak za bardzo, w tej też nie chce mi dać. Mm. Dobra, zagram sobie jego.
Hmm, interesujący przypadek.
Proszę zaczekać, wasza wielmożność, nie nadążam.
Ej, to jest dobra opcja.
Tuweny Gloir!
Jedziemy. I co ty na to, gościu? No i co ty na to?
Żyję, by służyć.
Mm. Hmm. Hmm. Moja tura. Czyli kartę, którą bym chciał dostać w następnej tej.
Zasrany katar.
Co ja bym chciał dostać? Jego chyba bym chciał dostać, bo ma dużo punktów. Ta też karta jest fajna, Vilgefortz. Ale ta mi się przyda bardziej. Jest jeszcze ta. A tamten ma już dwadzieścia jeden. Chyba żebym wziął sobie pożogę, bo on też może mieć takiego, jak tamten, bo będzie miał identyczną ilość. Kurde, teraz nie wiem. Ja mógł mu pożogą ich spalić. Nie no dobra, ja go sobie dam. Tylko pytanie, ile on ich ma. Ten okrzyk sobie wymienię w następnej turze.
Zaraza.
Ma trzydzieści. Yy, jako że mam okazję do zagrania tej karty sensownie, to to zrobię. Miałem czterdzieści trzy. trzynaście różnicy i on musi działać, bo on musi wygrać tą rundę, jeśli chce wygrać. Chyba że się podda. Będzie miękka faja i się podda. Co ty na to, gościu? Co ty na to? Ty masz jeszcze ten brzask, mógłbyś go zagrać i zobaczyć, co się tam padnie. Jak mu padnie najlepsza, kurde, jednostka, ta właśnie, ta, co ma tam dwadzieścia parę, to będzie lipa. Pytanie, co on tam jeszcze zasłonięte ma.
No. Czas już go goni. Zobaczymy. No i padła mu ta jednostka.
Diabeł Ars.
Widzicie to? Widzicie to, kurde? I padła mu ta jednostka. Tak się obawiałem, że mu walnie i mu walnęła. Dobra, ale ona jest zboostowana.
Twoje życie należy teraz do mnie.
Ja zrobię tak i tak. Bang! Co ty na to, gościu? Dawaj dalej. Dawaj dalej. On te jedenastki czeka, trzyma pewnie na koniec.
Twoje słowa nie znaczą już nic.
O kurde. No i bang, i teraz to ja się tego nie spodziewałem. Teraz to ja się tego nie spodziewałem. No i dobra. Nie widzę tej rozgrywki. To będzie ciężkie. To będzie kurde ciężkie i nie sądzę, żebym to wygrał, bo jak mówiłem, no ma ogarnięte. Ale musicie przyznać, że dobrze, dobrze kurde mi szło. Tego nie chcę. I gówno. Gówno dostałem, po prostu gówno. On zaczyna, ja tak właśnie tak jak myślałem, że zacznę od tego.
Wszystkie ścieżki prowadzą do Nilfgaardu.
Mróz by mi się przydał. Cholernie. Cholernie by mi się przydał mróz. Dobra, ja go zagrywam, no bo co? Nie mam innego wyjścia.
Porządek musi zatriumfować!
Zagrał kolejnego. I patrzcie, on ma też tamtego kolejnego. Masakra, on przyfarcił z tym, że wtedy mu się ten wylosował. Po prostu to był fart z tego brzasku, że mu się akurat tamten wylosował. I on ma jeszcze jednego takiego konia. Nie, mega ma ogarniętą tę talię Nilfgaardu.
Anwalnein Orde!
Nie ma szans, że to wygram.
Dobro magii jest dobrem najwyższym.
Mm.
Zaraza.
Nic, no muszę grać to, co mam. I gdyby nie to, że wtedy trafił mu się ten gościu ze strzałów z tamtego brzasku, co mu się wylosowało, to może by to inaczej wyglądało.
Porządek musi zatriumfować!
Może nawet bym to kurde wygrał. On zagrał go po to, żebym nie mógł wykorzystać pełni potencjału tej karty. trzydzieści trzy, trzydzieści siedem i on ma jeszcze tą kartę.
E, Waru.
No, wygrał to. Wygrał to, ale talię ma naprawdę ogarniętą, ale mi, mi nie tak źle szło. Nie tak źle mi szło, patrząc na to, jakie miałem tam karty. Co on tam przyfarcił z tym, z tym gościem ze strzału? No nic, ale tak bywa. Jedziemy dalej. Jedziemy do następnej partii. Zobaczcie tylko, ile mam tutaj punktów tego rankingu, ile mi tam ta ranga spadła. trzydzieści pięć, no to nie tak dużo, bo mi odejmowało dużo, dużo więcej. No ale kury, trochę mi brakuje. Dobra, zaraz do was wracam z następnym przeciwnikiem.
Dobra, idziemy jak teraz z jakim kmiotem.
Na chwałę Skellige!
O kurde, Skellige.
Nie słynę z cierpliwości.
Nie lubię Skellige. Mm. Dobra, Szokobonsa opierdzieliłem, rozwalimy go. Mm. Jak gram Nilfgaardem, to mi się nie zdarza tak, żebym miał pięć kart obok siebie. Za często, więc w sumie nie wiem, po co tą kartę mam. Ale dobra. Tu mam to, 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 to. Wiecie co? To chyba mi się nie przyda. Tak coś mi się widzi. Czy to mi się przyda? Kurde, nie wiem. Dobra, zostajemy tak. Zobaczymy, co z tego będzie. No nie jest tak źle.
Czekaj, tylko sobie zapalę.
Trochę jest źle.
Dyscypliny. Tego wam wszystkim trzeba.
Ale zrobimy, że będzie lepiej. Zobaczycie. Ja tu pogram trochę. Ja tu ich trochę pojadę. Co ty tam masz?
Powitamy ich, oj, powitamy! Żelazem i ogniem!
Te gówniaki są kurde silne. Jak się zagra takiego, jak się ma i zagra się to, to później okrzyk bojowy to jest majstersztyk na Skellige. To jest naprawdę dobre. Ja nie wiem, czy on nie będzie chciał czegoś właśnie takiego pokminić.
Dla zdrajców jest tylko jedna kara.
I patrzcie, ten też ma Yennefer. Co ostatnio trafiam na kurde, to wszyscy z tą, z tą Yennefer grają. Ona tak obija, ale on jej nie zagrał. O, on spasował. Czemu on spasował? Mhm. To mi nie wystarczy, nie? Do dupy. osiem to mi też nie wystarczy, bo z nim zremisuję. Jak mnie skubaniec trochę ograł. A siedem to jest trzynaście plus obije go. Dobra, zagram to.
Na twój zły dzień.
Bo to mi wystarczy. Myślę, że to było najsensowniejsze zagranie. Żeby nie tracić niepotrzebnie kart.
Czekaj, tylko sobie zapalę.
Mhm. No dobra. Tam to sobie zostawię. Tego wymienię. Licząc na coś, że dobrego dostanę. No powiedzmy. Powiedzmy. Moja tura. Jako że to moja tura, to ja zacznę tak.
Co trzeba zrobić?
I sobie właśnie ustawię. To pytanie to, czy to? A może to? Pytanie, ile ja tu nabiję. Ja tu jeszcze podniosę sobie o dwa. To będzie chyba lepsze, chociaż to mu da, kurde, piątaka aż. Może Geralta w ogóle. osiem do przodu, tam jest dziewięć. Wezmę sobie Geralta, ustawię. To jest, kurde, pewne dwanaście. Z tego mi nie zabierze punktów, bo się nie da. Będzie ok. Z tej Yennefer się, kurde, boję. Ale on jej ciągle nie zagrywa. Chyba będzie ją trzymał na ostatnią
Tirseach!
rundę.
Szkoda, że nie mam czasu.
Tego. Bo on nie ma nikogo, kogo by się opłacało sensownie obić.
Kiedy z tobą skończę, nie będzie co zbierać.
Teraz on wezmie. Tak, tak, myślałem, że kurde tak to zrobi. Jej się nie da nic zrobić. To jest kurde najgorsze. Że jej się nie da nic zrobić.
Ekemen me!
No ale będziemy próbowali to ograć, tak czy siak. Co tam, ziomek, masz? To będzie ci się za każdym razem zwiększać, kiedy ona będzie mnie obijać. Całkiem spoko deal.
Na upiory Myrchogu!
I? I co? I trzecią, którą strzelisz? Swoją. Po dwadzieścia dwa. Teraz zagram jego.
Halherzer.
Bo on, on by, jakbym tego nie zrobił, to jak oni by się zrównali do, do równej wartości, to by mi dwie zaczęło obijać. Zatem ja chcę zagrać ich. I oni też mają po siedem. I to by było słabe. A tak mam zabezpieczenie na jakieś tam dziewięć dziesięć rund. Czy rund, tur.
Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
On sobie będzie, kurde, wskrzeszał.
Powitamy ich, oj, powitamy! Żelazem i ogniem!
Jak on ma okrzyk, to on mnie porobi.
A, e, to, to jakaś pomyłka, wcale nie jestem czarodziejem.
Aha, on ma jeszcze tą, ona chyba wskrzesza, nie? Jednostkę. I zwiększa jej siłę o jeden za każdym razem, gdy po twojej stronie zostanie zagrana jednostka z dowolnego.
Masz serce, an Craite.
To on trochę zmarnował, bo on mógł najpierw ją, nią wskrzesić kogoś, a dopiero później tą wskrzeszać, bo to by ją boostowało. Ten gość trochę zrąbał, nie ogarnął, albo nie wiem. On chyba ma okrzyk. Ja coś kurde czuję, że on ma okrzyk.
A, e, to, to jakaś pomyłka, wcale nie jestem czarodziejem.
No jeszcze to ma. Zagra teraz okrzyk. Tak jest, tak myślałem. Ja tak tą taktykę stosuję na Skellige, dlatego to wiedziałem, że on tak zrobi. Ja teraz spasuję. Idę wszystkie jego karty pójdą w piździet.
Czekaj, tylko sobie zapalę.
Ta karta jest upierdliwa, jak nie wiem co. Dobra, ale mam Geralta. Czy ja chcę coś wymienić? To bym wymienił. Tylko na co? Albo to. Bo nie wiem, czy on będzie miał takie karty, żeby były trzy obok siebie, żeby to miało sens. Nie, to wymienię. Kur! I widzicie, popełniłem błąd. Błąd, który będzie mnie kosztował
Dobro magii jest dobrem najwyższym.
zwycięstwo. No niestety to też przegram. Niestety Nilfgaard nie należy do moich najlepszych talii. I też karty mi najlepsze jakieś super nie podeszły, ale widzieliście, że tam całkiem karty spoko są. Można ogarnąć te lepsze. Zresztą poprzedni gościu grał Nilfgaardem i dobrze mega ogarniał wszystko. Skellige też kurde. Mm. Ten się zamieni w niedźwiedźka, jak go zostanie osłabiony. Dobre ma te karty. On ma tu trzy sąsiadujące, ja go nie zabiję, więc on się zrobi niedźwiedziem. Ale dobra. Jak mogę, to go pobiję. Co z tego? On ma dużo silniejsze jednostki, niestety. Bywa. Co zrobić? Jeszcze nagram odcinki z pozostałych talii. Pokażę wam, co tam mam. Jakoś Nilfgaard mi osobiście nie podchodzi. Nie, nie podoba mi się za bardzo taktyka gry Nilfgaardem też. Dlatego może tak słabo mi to poszło.
I nie ogarniałem jakoś też pod tą talię żadnych kart specjalnie.
Niech Modron Freja ma nas w opiece.
Za tobą wszędzie, choćby w ogień!
Pierdnę sobie na koniec trąbki i rzucę Geralta i na tym będzie koniec tej rozgrywki. Niestety obie rozgrywki przegrałem.
Modron Freja jest cierpliwa, ale zniewag nie wybacza.
Za tobą wszędzie, choćby w ogień!
Ale mam nadzieję, że mimo wszystko w miarę dobrze się bawiliście, że przyjemnie się wam oglądało ten odcinek
To twój zły dzień.
i że będziecie chcieli więcej. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej. A ja lecę dla was nagrywać następne odcinki, także na razie.